Dzień dobry widzowie, przede mną znajduje się taka ogromna wieża i to serio mega ogromna. I w tym filmie moim zadaniem będzie to, abym wspiął się na tą wieżę, a potem oddał jak największy skok. I wtedy będę dostawał pieniądze, za które będę mógł się szybciej wspinać, otwierać jakieś jajka z jakimiś zwierzakami. Także subskrybujcie ten kanał, zostawiacie łapeczki w górę. No i co? Możemy wchodzić na naszą wieżę. I patrzcie, wchodzimy sobie. Na początek wchodzimy sobie, no że tak powiem, bardzo słabo, ale zaraz to się zmieni, bo patrzcie, teraz zeskoczymy sobie. Zeskoczymy, cyk. Zrobiliśmy mega dziurę i dostaliśmy, no, jakąś tam kaskę, także za tą kaskę, na przykład za 2000 możemy tutaj kupować pety. Co to w ogóle jest? A to jest za Robux jakiś tung tung sahur, ja pierdzielę. Dobra, tutaj mamy sklep ze skrzydłami i dzięki tym skrzydłom będę mógł po prostu wyżej sobie wchodzić. Także dobra, mamy 463 kasy, wejdźmy sobie jeszcze trochę wyżej i wtedy kupmy może pierwsze skrzydła. Myślę, że na początek skrzydła, bo wtedy będziemy szybciej wchodzić na górę. No i wtedy będziemy, nie wiem, mogli sobie kupować pety. Wejdźmy sobie jeszcze trochę i zaraz zeskoczymy. Dobra, skoczymy, skaczemy, skaczemy. Dobra, i patrzcie, tutaj doskoczyliśmy. Cyk, w tym miejscu. Spoko, i dostaliśmy 1000 kasy ponad. Także dobra. Skrzydła mamy za 1100, także kupmy te skrzydła. Cyk, mamy kupione nasze pierwsze skrzydła. Patrzcie, jak one fajnie wyglądają. I patrzcie teraz, co zrobimy. Teraz powinniśmy o wiele szybciej wchodzić na tą górę. No ej, no patrzcie, wchodzimy już szybciej, no. I szybciej będziemy zdobywać właśnie tą kasę. Także dobra, wchodzimy. No, dzięki tym skrzydłom nie wejdziemy na pewno na samą górę. Wątpię, bo musimy jednak pozbierać o wiele lepsze skrzydła. Ale jakąś kasę tutaj zdobędziemy, nie? I otworzymy sobie na pewno te jaja, te pety. I te pety dadzą nam też jakieś umiejętności, na przykład kasa razy 2. Także te pety opłaca się kupować. Także dobra, wchodzimy na tą górę. Wchodzimy, wchodzimy. No widzicie, jak chłop już szybko tam idzie. Dobra, i jeszcze troszeczkę wejdźmy. Dobra, na spokojnie. Ej, jesteśmy w sumie, ej, prawie w połowie wieży. Ej, dobra, to szybko idzie. Dobra, tutaj nam się zbiera kasa, mamy już 5000. Jak skoczymy, to ją nam doda. O, patrzcie, już wyżej nie mogę wejść. Te skrzydła są już za słabe, także dobra. Zeskoczmy. Jak skaczę, to jest taki szlak dziwny. Nie wiem czemu. Let's go, zarąbiście. I ile mamy teraz tego? Dobra, kupmy sobie peta.
Kupmy sobie peta. Tutaj mamy za 125 tysięcy i za milion. No na razie stać nas tylko na to. Także jak tu się kupuje? Open? Dobra, mamy jakieś białe jajo. Piggy! Mamy świnkę, <laughs> co jest? Gdzie ona jest? Dobra, tutaj. Możemy ją teraz wyposażyć jakoś. Dobra, mamy moją świnkę, ale nie wiem, co ona robi w sumie, czekajcie. Bo nie wiem, co moja świnka robi. Ona mi daje jakieś moce, no na pewno daje mi jakieś moce, ale nie wiem jeszcze jakie. Dobra, no jest moja świnka z tyłu. Idziemy na naszą wieżę i sprawdźmy sobie jeszcze, ile kosztują najnowsze skrzydła. Za dwa koła, a ile my mamy? Dobra, kupujemy nowe skrzydła, no co nam tutaj, co nam szkodzi, skoro mamy kasę. Następne są za 3 koła, 3400, dobra. Mamy takie malutkie skrzydełka teraz i zobaczmy teraz, uwaga, jak będziemy wchodzić. No i patrzcie, no i patrzcie. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to, jak my teraz lecimy, chłopie, na tą wieżę? Zajebiste, naprawdę, naprawdę fajnie, ta nasza świnka z nami tutaj leci, zostawia taki pyłek zielony za sobą. Dobra, ile my kasy zbieramy, co jest, dobra. I zarąbisty, dobra. Wchodźmy tak, jak będziemy potrafili, aż nas nie zwolni, także dobra. Dobra, już troszeczkę wolniej tutaj wchodzę, ale mamy już zbierane 21 koła kasy. Ja pierdzielę. Dobra, teraz pewnie będziemy, no, trochę się zatrzymamy. Oho, co to jest? No patrz, już nie możemy szybciej. No, mamy jeszcze za słabe skrzydła, żeby wejść na samą górę. Także dobra, zlatujemy sobie i uwaga, cyk. Mamy 24 koła kasy, za które kupimy sobie oczywiście skrzydła. Od razu najlepsze jakieś chłopie zarąbiste. A to co to jest? Nie wiem, dobra. Mamy od razu tutaj skrzydła. Aha, dobra, tutaj skrzydła. Cyk. Ja mam tyle kasy, że od razu kupuję te kolejne. Kurde, kurde, te kolejne kupuję. I te jeszcze kolejne, najlepsze chłopie od razu. Następne 17 koła. No i widzowie, mamy teraz takie skrzydła zarąbiste. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. A to w ogóle co to jest za portal? Nie, nie wiem, na razie wolę nigdzie nie wchodzić. No i kupmy sobie jajo. Jajo sobie kupmy. Co nam szkodzi? Pięknie otwieramy sobie jajeczko. I mamy... Co to jest? Jakiegoś misia mamy. Wytyfy. Co jest? Fajny. Dobra, lecimy na górę. Zobaczymy, jak teraz będziemy sobie lecieć, dobra? I uwaga, let's go! To jest to. To jest to, co ja chciałem. Także ile kosztowały te skrzydła? One kosztowały 17 koła. Dobra, to kupujemy sobie nowe skrzydła. No fajnie wyglądają. W ogóle, dobra, kupmy sobie jeszcze jedno jajo. Dobra, kupmy sobie. W ogóle mamy chyba te dwa? Nie, czekajcie, mamy chyba... No tutaj mamy takiego chyba, to jest żyrafa, mamy na nią 0,25%. No to mega mało, także otwórzmy sobie jajko, może wypadnie nam ta żyrafa. No i mamy rzadkiego misia, chyba go mamy. Tak mi się w sumie wydaje. No mamy go tutaj.
Dobra, także zobaczymy, jak będziemy wysoko wchodzić w tych skrzydłach. Uwaga. Let's go! Dobra, lecimy jak szefy w ogóle, nie? Dobra, może uda nam się wejść na samą górę. Czemu by nie? Ej, w sumie? Ej, może wejdziemy na samą górę. Ej, ja się postaram w sumie, bo te skrzydła są mega dowalone i patrzcie, jak nam kasa leci. Ej, dobra. Ej, może wejdziemy na samą górę. Ej. No w sumie jeszcze trochę nam brakuje. Już chyba troszeczkę powoli idziemy. Ale dostaliśmy 100, 120 tysięcy kasy. Co dobra, te skrzydła są jakieś dowalone. Mamy jeszcze te pety. Ej, dobra. Nie, chyba nie wejdziemy na górę. Mało nam chyba zabraknie. Albo w sumie. Ej, dobra widzowie. Ta gra ogólnie jest fajna, mi się bardzo podoba ta gra. Ej, ale jesteśmy blisko, bo wam moja kamerka zasłania, ale tutaj jest na lewo pokazana ta cała wieża. I w sumie brakuje nam mało już. Ale idziemy już trochę powoli na tej wieży. No, mówiłem, nie starczyło nam. Także zeskoczmy sobie. Jak zeskakuję, to jest jakiś lag w ogóle. Nie wiem dlaczego. Chyba ta gra ma takie błędy, bo nie wiem, dobra, nieważne. I patrzcie, 200 koła kasy. 200 koła. Czajcie to? Ile kosztuje jajko? 100. Ej, dobra, skoro my mamy 200 koła kasy, to wchodzimy na tę górę od razu, widzowie. Przecież to jest no, oczywiste. Dobra, 29 koła, 49 koła, co to? 84 koła. Co to są za nas dla kasa? Dobra. Następne skrzydła kosztują 143 koła i brakuje nam trochę. I mamy takie niebieskie. Spoko, spoko, mi się naprawdę podoba. I zaraz będziemy kupować to jajko za 125 koła. Nie ma co. Myślę, że sobie na luzie wejdziemy. Ej, a to co to w ogóle jest? Pety. O, tutaj mam moje pety. One, świnka mi daje razy 3. A ten on mi daje razy 5 chyba. Nie wiem, czy dobrze. Nie wiem, nie interesuje mnie to. Tutaj w ogóle mamy sklep. Ale za Robuxy oczywiście. A tutaj mamy jakieś daily. Nie, nie mogę. Nie, a to jest za Robuxy chyba też coś. Dobra, nieważne. Idziemy i patrzcie teraz. Let's go! Co jest, jak my lecimy teraz? Ej, szczerze, kocham Robloxa. Kocham Robloxa. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej filmów z Robloxa, bo ja uwielbiam tę grę. Serio, autentycznie uwielbiam tą grę. Nie wiem, ja zawsze hejtowałem Robloxa, jak można w to grać, przecież to są jakieś dzieci, a tu ta gra ma takie zajebiste gry. Dobra, chyba wchodzimy na górę, mi się wydaje. Albo wejdziemy na samą górę, albo nie wiem. Może ej, w sumie chyba wejdziemy na samą górę, mi się wydaje. Chyba tak. Kurde, widzowie, to jest chyba ta chwila, w której wchodzimy na samą górę wieży. Albo trochę zabraknie może. Może trochę <laughs> zabraknąć, nie? Ale myślę, że kupimy jeszcze jedne skrzydła, albo dwa i wejdziemy na tą samą górę. Musimy w tym filmie wejść na tą samą górę, nie? Nie ma, że nie, ale kasy 300 koła, no. Dobra, nie wejdziemy na samą górę. No, nie weszliśmy, ale będziemy mieli tyle kasy, że przecież te wejście na samą górę będzie dla nas S. S po prostu. Także dobra, no lagi, lagi małe. Cyk. Ale jesteśmy daleko. Co jest, nie no. Uwielbiam Robloxa, przysięgam, uwielbiam Robloxa. Dobra, kupmy sobie skrzydła. Skrzydeł, kurde, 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 dobra. Kupmy sobie skrzydło za 143 koła. Za 200 koła? Spoko, czemu nie? Czemu nie? Dobra, mamy 55 koła i mamy takie skrzydła, takie, chciałem powiedzieć minecraftowe, ale nie wiem, czy są minecraftowe. Dobra, patrzmy, jak teraz będziemy wchodzić, dobra? Cyk i uwaga, kasa nam leci jak powalona. Nie chcę przeklinać, family friendly content na tym kanale, ale dobra, lecimy, ej. Dobra, może wejdziemy na tą górę, na tą wieżę. Proszę, ja chcę wejść na tą wieżę Eiffla w końcu, bo to jest cel tego filmu, aby wejść na tą wieżę Eiffla i no. Ej, ale chyba może się uda. Może się uda wejść. No musimy ogólnie otworzyć to jajo za 125 koła. No musimy, no. Te jajka są też ważne. Może te jaja nam dadzą jakieś znowu fajne rzeczy. I dobra, może wyjdziemy. Albo nam mało zabraknie, myślę. I dobra, widzę tam górę? Albo mi się wydaje, albo widzę górę już. Dobra, no nie wiem, może chyba nie wejdziemy. Mało nam zabraknie. No, mało nam zabraknie, ale nie wejdziemy. Ale serio, tak mało nam zabraknie, że to jest szok. No dosłownie. Dobra, nie wejdziemy już wyżej. Nie możemy, ale wejdziemy na tą górę. Wejdziemy na górę. Jeszcze jedne skrzydła i wejdziemy. Jedno albo dwa. I obstawiam, że wejdziemy. Dobra. Lecimy, lecimy. No jest 400 tysięcy kasy, rozumiecie to? Ile kosztują następne skrzydła? 700 tysięcy. O kurna. To chyba idziemy kupić jajo, widzowie. Idziemy kupić jajo, dobra. Kupmy sobie jajo. 1% szans mamy na jakiegoś tutaj kurczaka chyba. Zobaczmy. Za 125 koła. Lis. Nie lubię lisów, ale... Ej, on w sumie też był rzadki. Ej, dobra. Ale się jaram. Dobra, czekajcie, tu mamy pety. Gdzie jest mój lis? Kurde. Dobra. Co jest, ale się jaram tą grą, przysięgam, tak się jaram. Mamy tam... Czekajcie, jest nasz lis? Nie, nie mamy naszego lisa. Gdzie jest nasz lis? Jak go ustawić? Cyk, a? Chyba mamy? Kurna. Dobra, mamy lisa. Mamy naszego lisa i teraz będziemy pewnie dostawać kasę. Mega, mega, po prostu mega dużo kasy <laughs> będziemy dostawać. Ja, PDD. Dostajemy dużo kasy, mamy już pół miliona i kupimy sobie oczywiście skrzydła. I chyba...
Ej, może wyjdziemy na górę? Ej, w sumie chyba nie, trochę nam zabraknie. Trochę nam zabraknie, aby wejść na górę. No. Ale jesteśmy bardzo blisko. Dobra, mamy milion kasy. Mamy milion kasy, nawet ponad milion. Także kupmy sobie skrzydła za 700 koła. Dobra. I może wejdziemy na tą górę, może postaram się wejść. Jak widzicie, te skrzydła są takie czerwone i dobra, wchodzimy na górę. Nie ma, że nie, wchodzimy na tą górę, musimy wejść. Dobra, wejdziemy na górę, chyba. Chyba wejdziemy, mi się wydaje. Chyba musimy wejść po prostu. Nie no, nie wejdziemy chyba. Nie wejdziemy. Dosłownie jestem przy tym, jestem przy końcu i nie wejdziemy. Dobra, kupujemy sobie jeszcze nowe skrzydła i musimy wejść wtedy. No wtedy musi się udać. Kupujemy szybko nowe skrzydła. Musimy jeszcze w tym filmie otworzyć jajko za milion. Dobra, mamy. Cyk. Za milion kasy mamy skrzydła. Takie zielone, kurde, i zarobiste. No i teraz, widzowie, musimy wejść. Musimy wejść. Nie ma, że nie. Wchodzimy i uwaga, dobra. Musimy wejść. Nie ma, że nie. Jesteśmy tak blisko. Nie wejdę, nie wejdę. Kurde, no jestem dosłownie obok. Dosłownie obok jestem, nie? Ale będziemy mieli milion kasy, dobra. Dobra, w takim razie myślę, że zakupimy sobie skrzydła, które myślę, że zapewnią nam od razu. Aha, chyba nas nie stać. 2 miliony kosztują, serio? No to dobra, <laughs> no to jednak nie kupujemy sobie skrzydeł, no ale kurde, nie wejdziemy na tą górę. Ja, widzowie, myślę, że nie będę was tyle zanudzał. Wejdę sobie na tą, w sensie, no nie wejdę na górę, bo te skrzydła są na razie za słabe, ale myślę, że po prostu uzbieram sobie kasę na nowe skrzydła i się widzimy zaraz. Dobra, widzowie, w ogóle tu mamy jakieś rzeczy do odebrania. Dobra, nie wiem, co to jest, ale odbieram pełno rzeczy w ogóle, kurde. No, stać nas już na następne skrzydła, także fajnie, fajnie, mam nadzieję, że one sprawią też jakieś zielone, chyba zielone, jestem może daltonistą. Mam nadzieję, że one sprawią, że wejdę na samą górę. Nie, no jak my lecimy? Ej, my lecimy jak jakieś... Nie, wejdziemy na górę, widzowie. Wejdziemy raczej na górę. Myślę, że to ten moment po prostu. Nie no, wejdziemy na górę. Nie no, wejdziemy, no nie ma szans, że nie wejdziemy, kurde. Nie no, wejdziemy na górę, no. Dobra, wejdziemy, wejdziemy, widzowie, to jest ten moment. To jest ten moment, w którym wchodzimy na górę. Dobra, uda się, uda się. Jest, tak! Jestem! Byłem na górze! Chyba. Byłem na górze, ta, na pewno byłem. Tak, byłem na samej górze, dobra. W ogóle lecimy tam daleko. Spoko, byłem na górze. Let's go, widzowie, byłem na górze, rozumiecie to? Dostałem coś w ogóle za to. Chyba tylko kasę, ale, bo tu mamy jakieś puchary. Ale jak się zdobywa te puchary? Nie wiem, ale byłem na górze, na pewno. Dobra, idziemy sobie kupić za milion kasy jajko. I potem wejdę jeszcze raz na górę, żeby zobaczyć, ale dobra. Dostaliśmy jakiegoś typa, w ogóle był rzadki.
No, nie wiem w sumie. Dobra, otworzyliśmy sobie jajo. Spoko, spoko. Ile kosztują w ogóle następne skrzydła? To może sobie wejdziemy jeszcze raz na górę, zobaczyć. Także dobra. No ale cel wykonany, byliśmy na górze. Następne skrzydła są za 3 miliony. Nie wiem, ale wejdźmy sobie jeszcze raz może na górę. To w ogóle co to jest za portal? Aha, tutaj mamy inne światy za 10 winów. Ale ja w ogóle miałem wina, kurde no. Nie mam żadnej koronki. W sensie pucharu. Nie wiem, wejdźmy jeszcze raz na górę i zobaczmy. Dobra, spoko, chyba wchodzimy na górę. Myślę, że tak, tutaj będziemy na górze. I co? No byłem na górze, spadłem. Ale nie mam kurna żadnego tego. Żadnego pucharu. Nie wiem, jak to się zdobywa, widzowie. Może to trzeba kupić? Nie wiem, jak to działa, ale w ogóle kasy mamy wciul dużo, nie? To jest no serio mega dużo. Ale nie wiem, jak zdobywać te... Kurde, nie wiem, widzowie, napiszcie w komentarzu, bo serio, no trzeba mieć winy. Ale jak te winy się zdobywa? No kurde, byłem na samej górze. Nie wiem, a to co to w ogóle jest? A, te... Nie wiem, widzowie. Napiszcie w komentarzu, może jak dowiem się, jak to się robiło, wejdziemy na jakieś inne światy w ogóle tego w następnych odcinkach. Napiszcie w komentarzu, a to co to jest? A nie wiem. Dobra, także subskrybujcie kanał, weszliśmy na samą górę. Dobra, kupmy sobie jeszcze to jajo na koniec. To jest za milion, dobra. Niech będzie. A to co to w ogóle jest? Nie wiem, a to? Nie wiem, nie sprawdzałem tego, za Robuxy coś. Kupuję ostatnie jajo, także to by było na tyle. Mamy jakiegoś chłopie szefa. Dobra, nie wiem, mamy jeszcze milion, także kupmy jeszcze jedno. To na tyle w tym filmie. Subskrybujcie kanał, do zobaczenia i narazka.